Cześć, witam Was wszystkich w najjaśniejszym punkcie dnia każdej mamy, czyli przy ogromnym kubasku kawy i przy ogromnych również klockach Lego. No bo czymże byłby świat rodziców bez ogromnego kubka kofeiny i klocków Lego, które pozwalają nam na odrobinę wytchnienia po całym dniu, kiedy biegaliście z jednego końca na drugi po całym mieszkaniu, tylko po to, aby zatrzymać tą uroczą małą istotę, która dosłownie co pięć minut zmienia zainteresowania. Chociaż patrząc na jej rodzicielkę, ze mną wcale nie jest lepiej. Ale wróćmy do najważniejszego tematu dzisiejszego dnia i dzisiejszego odcinka, ponieważ będzie to zestaw klocków Sherlock Holmes. Ja uwielbiam Sherlocka Holmesa od dzieciństwa. Czytałam wszystkie książki Sherlocka Holmesa, również Agatę Christie. Uwielbiam książki detektywistyczne i mam takiego małego jobla na punkcie Sherlocka do tego stopnia, że kiedy raz w życiu mogłam pojechać do Londynu, to moim pierwszym punktem wycieczki oczywiście było Muzeum Sherlocka Holmesa, bo czemuż by nie. Dlatego kiedy tylko Lego ogłosiło ten niezwykły zestaw z Sherlockiem Holmesem, który jest dodatkowo booknookiem, a u mnie w mieszkaniu jest pierdyliard książek, komiksów i mnóstwo literatury i papieru, to uznałam, że no nie ma innego wyjścia. Ja ten zestaw muszę sobie złożyć i postawić na półce. Ale nie będę tej przyjemności zachowywać tylko i wyłącznie dla siebie. Pokażę Wam, jak wygląda ten zestaw, czy w ogóle jest wart uwagi. Jest to zestaw osiemnaście plus, tysiąc trzysta pięćdziesiąt elementów. Tak oto pudełko prezentuje się z przodu, a z tyłu znajduje się taka mała ekspozycja, gdzie możemy zobaczyć, jak właśnie ten booknook będzie wyglądał na półce oraz zbliżenia na pewne szczegóły i elementy tego zestawu. Dlatego nie ma co czekać, otwieramy. W zestawie mamy szereg plastikowych worków, co jest w sumie zaskoczeniem, bo ostatnio myślałam, że jednak Lego przechodzi bardziej na papierowe worki, a tu jednak powrót do plastiku. Oh yeah! Worków jest sporo, jest ich aż dziesięć, a także jest oczywiście zestaw naklejek. Fajnie byłoby, gdyby to były jednak nadruki, ale są naklejki. Nie ma za to ich dużo, więc to jest akurat plus. Jest oczywiście w zestawie również instrukcja, ładnie się prezentuje, solidna, będzie sporo składania, zatem kawa w dłoń i układamy.
Witajcie ponownie. Mam nadzieję, że nie zwiodła Was moja poprzednia forma. Teraz jestem w tej prawdziwej. Każdy prawdziwy detektyw musi zadbać czasami o swoje przebranie i ja teraz wracam w swojej prawdziwej formie, aby zrecenzować Wam wreszcie ułożony Booknook z Sherlocka Holmesa. Zatem sprawdźmy, czy warto było szaleć tak. Według mnie jak najbardziej. Może i zestaw nie należy do tych najtańszych, ale za to mam bardzo dużo smaczków, które wynagrodzą nam tą cenę. Po pierwsze, no jest to Booknook. Kto je lubi, ten wie, że to jest taki mały świat pomiędzy waszymi książkami. A teraz mam dodatkowy pretekst, aby kupować Lego, ponieważ mogę je postawić pomiędzy moimi książkami, a nie tam, gdzie nie mam już na nie miejsca. Kiedy stoi sobie tak pomiędzy książkami, nie ma w środku żadnego podświetlenia, więc jeżeli chcecie sobie jakieś dorzucić, to myślę, że z tyłu dałoby się, ponieważ z tyłu mamy takie wejście i spojrzenie w tą uliczkę, więc aby to wyglądało jeszcze bardziej epicko, zdecydowanie moglibyście się zdecydować na jakiś L E D z tyłu. No jednak nawet pomimo tego, że nie ma tego podświetlenia z przodu Booknocka witają nas lampy po bokach, a u góry mamy oczywiście nazwę ulicy Baker Street i w tym przypadku są to nadruki, więc nie ma tutaj naklejek, bardzo dobrze. Z boku Booknocka, którego oczywiście nie widzimy, jeżeli jest on wsunięty pomiędzy książki, mamy sylwetkę Sherlocka Holmesa. Jednak z drugiej strony niestety nie znajduje się nic i według mnie jest to spory minus, ponieważ mógłby się tutaj choćby nawet znaleźć tytuł jakiejś książki z Sherlocka Holmesa, choćby nawet najsłynniejszy pies Baskervillów i myślę, że byłby to bardzo fajny smaczek. Z kolei z tyłu Booknook prezentuje się w ten sposób, czyli nic specjalnie ciekawego. Za to z góry Booknocka widzimy ulicę Baker Street i chociaż nie ma tu zbyt wiele do oglądania, to doceniam, że zostały tutaj wykończone klockami te elementy, które przypominają nieco dachówki, co też jest na plus. Na szczęście do tego zestawu nie jest pusto wewnątrz Booknocka Baker Street. Oczywiście poza funkcją Booknocka możemy sobie go rozłożyć i mamy tutaj fasadę ulicy Baker Street. Jednak w kontrze do wydanego również z tym Booknockiem Booknocka z Władcy Pierścieni mamy tutaj naprawdę sporo funkcji zabawowych i jest tutaj co oglądać, czego szukać i co majstrować przy tym Booknocku. Z pozoru jest to zwykła ulica, jednak zacznijmy od samego początku, ponieważ tutaj od prawej strony mamy księgarnię, która otwiera się oczywiście, możemy zajrzeć do środka, a wewnątrz znajduje się bez liku książek, które możemy wypożyczyć i przeczytać. Oczywiście są to naklejki, jednak bardzo fajnie, że mamy tutaj taką opcję, aby zajrzeć do wnętrza księgarni. Zajrzeć do księgarni możemy również nie tylko i wyłącznie otwierając drzwi. Ta oto witryna, którą tutaj widzicie, obraca się w pełni i naszym oczom ukazuje się szereg książek do wykupienia oraz tajemniczy list, a także być może jakaś tajna pieczątka, którą tam Moriarty. To jest też bardzo fajny dodatek, bo dzięki temu możemy rozgrywać jakieś scenki, możemy kombinować, kogo na przykład tam schować, chociaż niestety próbowałam i żadna figurka tam nie wchodzi, ale jeżeli usuniemy kilka książek, to myślę, że ktoś by mógł się tam zmieścić. U góry mamy oczywiście piękne okna, które nie są w żaden sposób otwierane, ale bardzo fajnym akcentem jest fakt, że jeżeli dokładnie spojrzycie w okno nad księgarnią, zobaczycie tam tajemniczą sylwetkę, która wygląda z okna. To też według mnie jest na plus. Jednymi z najciekawszych elementów tego zestawu są te oto drzwi. Z pozoru drzwi jak drzwi. Jednak bardzo fajnym jest fakt, że u góry całego zestawu mamy dźwignię, która pozwoli nam te drzwi otworzyć, ponieważ jest to winda. Po przekręceniu gałki unosi się ona do góry i tutaj możemy odkryć takie tajemnice, jak na przykład skrywający się wewnątrz Moriarty, który z trzydniowym zarostem i niezwykle złowieszczą laseczką stoi na podwyższeniu, twierdząc, że jest najlepszym złoczyńcą wszechczasów. Ma też taką mroczną kapotę, ma również bardzo mroczny kapelusz i ogólnie cały jest mroczny, co zdecydowanie pasuje największemu przeciwnikowi Sherlocka Holmesa. Zatem zamykamy Moriarty'ego z powrotem w windzie i przechodzimy dalej. Jeżeli spojrzymy w okna, które znajdują się nad windą, zobaczymy tam pewien stół i kilka tajemniczych obiektów, które mogą przykuć naszą uwagę. Jednak przejdźmy dalej do oczywiście najwyżniejszego mieszkania na Baker Street, a jest to oczywiście dwieście dwadzieścia jeden B, pod którym to adresem mieszka sam Sherlock Holmes z Watsonem, który stara się nie oszaleć w jego towarzystwie. Jednak czymże byłoby mieszkanie Sherlocka Holmesa, gdyby nie ukryte wewnątrz tajemnice? Oczywiście możemy w tym przypadku drzwi uchylić, zajrzeć do środka. Mamy również przepiękne kwiatki, które są z przodu budynku, a także piętro wyżej znajduje się biuro samego Sherlocka Holmesa. Jednak i w tym przypadku mamy dodatkowe atrakcje, ponieważ nie tylko i wyłącznie możemy sobie spojrzeć przez okno i zobaczyć, co tam Sherlock Holmes chowa, ale możemy uchylić to okno i zajrzeć do wnętrza gabinetu. Mamy kominek z płonącym ogniem, zegar, na ścianie znajduje się obraz, a co ważniejsze, tuż obok znajdują się słynne skrzypce Sherlocka Holmesa, a na ścianie mamy ogromną mapę Londynu z pozaznaczonymi najważniejszymi punktami śledztwa Sherlocka Holmesa i Watsona. I aby było jeszcze ciekawiej w tym samym zestawie, jeżeli spojrzycie sobie na ulicę, gdzie leży stosik gazet na ulicy, zobaczycie na okładce świetne opisy tego, co obecnie dzieje się w Londynie. Powiem, jest to najnowszy numer gazety London Brickly, która informuje nas, że Moriarty zniknął, a my musimy go odnaleźć. Ponieważ już sprawdziliśmy, gdzie on jest, to wiemy, więc rozwiązaliśmy zagadkę.
Więc musimy znaleźć nową. W tym miejscu z zestawu pozostaje nam opisanie jeszcze tylko i wyłącznie pięciu minifigurek, które znajdują się w tym zestawie. Jest to oczywiście Moriarty, którego Wam przed chwilą pokazałam. Jest to oczywiście Watson, sam Sherlock Holmes i czarnoskóra pani, która na początku nie wiedziałam, kogo ma reprezentować, ponieważ w oryginalnych książkach Sherlocka Holmesa nie było czarnoskórej bohaterki. Możliwe, że jest to pani Hudson, ale możliwe, że jest to po prostu z jakiegoś filmu, w którym pani Hudson była czarnoskóra, a możecie mi przypomnieć, ja po prostu zwyczajnie nie pamiętam w tym momencie. Jest oczywiście jeden z ulicznych chłopców, którzy dostarczali Sherlockowi informacji i śledzili jego podejrzanych. I w tym przypadku jest to taka mini, mini figurka, on jest znacznie mniejszy, ma po prostu krótsze nóżki niż te regularne minifigurki. Jeżeli chodzi o minifigurkę Sherlocka Holmesa, ma on piękną kamizelkę z zegarkiem, ma również swój słynny kaszkiet, to jest chyba ten typ czapki, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Ma też ogromną lupę w zestawie oraz taką charakterystyczną, powiewającą pelerynę. Może nie charakterystyczną dla Sherlocka Holmesa, ale charakterystyczną dla superbohaterów, którym oczywiście Sherlock Holmes niewątpliwie jest. W przypadku Sherlocka Holmesa nie mamy żadnych dodatkowych opcji, jeżeli chodzi o twarz. Zatem przejdźmy sobie do doktora Watsona, który również nie ma żadnych dodatkowych opcji twarzowych, bo sam w sobie jest twarzowy. Za to ma ze sobą piękną walizkę, którą możemy otworzyć. W środku może znajdziemy jakąś tajemnicę, piękny malonik i również przepiękną kamizelkę z marynarką w kolorze butelkowo-zielonym, idealnym dla człowieka, który pracował w armii. W przypadku czarnoskórej pani ma ona przepiękną fioletową suknię, czarną parasolkę. Również posiada taką bardzo krótką i charakterystyczną dla tego zestawu pelerynkę. Ma piękne, ciemne włosy i w tym przypadku mamy drugą opcję, jeżeli chodzi o wersję twarzy. Może być ona uśmiechnięta i czarująca, albo nieco bardziej złowieszcza. Natomiast jeżeli chodzi o chłopca, ma on przepiękną torebeczkę na ramieniu, również prześliczną kamizelkę nadrukowaną, szaliczek, a także piękne kędzierzawe włosy połączone jednocześnie z czapeczką. Po zdjęciu włosów mamy dwie opcje, jeżeli chodzi o wybór twarzy. Jest to taka uśmiechnięta twarzyczka po tym, jak przyniesie Sherlockowi dobre wiadomości, i nieco bardziej strapiona, kiedy okazuje się, że te wiadomości nie przyniosą Sherlockowi dzisiaj nic dobrego. A na sam koniec spójrzmy sobie jeszcze na chwilę na naszego złoczyńcę. Wprawdzie już go omawiałam, ale aby dopełnić wszelkich formalności, to dodam jeszcze, że ma on na sobie rękawiczki. Nie ma takich zwykłych kremowych w kolorze ciała łapek. Ma rękawiczki na sobie i nie ma żadnej dodatkowej buźki. Zatem to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten zestaw. Według mnie to jest niesamowicie udany zestaw. Mnie się on niezwykle podoba. Przede wszystkim dlatego, że ja uwielbiam Sherlocka Holmesa i po prostu dał mi on bardzo dużo zabawy. Serio, dzisiaj kawki po prostu oszalały na zewnątrz.
Jeżeli słyszycie jakieś ptaki, to wybaczcie, ale kawki dzisiaj po prostu postanowiły oszaleć i dają koncert na całego. Jest to też według mnie bardzo udany booknook, ponieważ sam w sobie wygląda całkiem ładnie z frontu, a jeżeli go rozłożycie i otworzycie, wygląda również bardzo porządnie, jako taka po prostu samodzielna ulica. I dodatkowo ma też bardzo dużo ekstra funkcji, które po prostu czynią ten zestaw zabawowy, przez co jeżeli będziecie mieć tylko chęć, to będziecie mogli odegrać sobie tutaj jakąś scenkę z Sherlocka Holmesa, bo jest tutaj troszeczkę tajemnic ukrytych, a także dodatkowych smaczków. Ja nie żałuję, a wy napiszcie mi, czy wy macie ten zestaw, planujecie go, czy chcielibyście go ułożyć, czy dopiero teraz po tej recenzji popędzicie do sklepu Lego i zamówicie go dla siebie. Widziałam, że na stronie Empik można go zgarnąć nieco taniej, do czego oczywiście zachęcam, jeżeli tylko będziecie mieli okazję. Na razie jego dystrybucja jest dość ograniczona z tego, co widziałam, ale być może w ciągu kilku kolejnych miesięcy poszerzy się ona, ponieważ jeżeli macie okazję zaoszczędzić parę złotych, to myślę, że warto po prostu poczekać i zgarnąć go dla siebie nieco później. Jeżeli ten filmik się Wam podobał, to oczywiście możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo szerokiemu światu i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji kolejnego filmiku, kolejnej recenzji klocków. I pamiętajcie, że najważniejsze, o czym musicie pamiętać każdego dnia, to święty spokój i kawa. Dzięki raz jeszcze i pa! Tak oto pudełko prezentuje się z przodu, a z tyłu mamy tutaj... <laughs>